Witam na kanale Team Rodzinka. Jak wiecie, w ten czwartek gra nasza reprezentacja Polski z Holandią. Czemu tak smutno mówię? Jak wiele kibiców pewnie straciliście nadzieję, że kiedykolwiek reprezentacja Polski nie zawiedzie. Nawet nowy trener prawdopodobnie nie ułoży z tego najlepszej reprezentacji. Ale z miłą chęcią, taką mniejszą z chęcią zapraszam Was na ten mecz. Obejrzyjcie go w TVN Sport, aplikacji mobilnej albo na ich stronie. Mam nadzieję, że tym razem Polska nie zawiedzie i chociaż urwie remis w Holandii, ale tego nie wierzę. Więc do zobaczenia już we czwartek. O, jeszcze jedno. Za 2 dni gra Zawisza Grzmiąca w Pucharze Amatorskim. Dajcie znać w komentarzu albo wiadomości prywatnej, czy chcecie z tego live'a. Do zobaczenia.